Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.
Dom Wydawniczy Rafael zaprasza do wysłuchania książki księdza Józefa Gawła pod tytułem Najświętsze Serce – 100 lat świętości Małgorzaty Marii Alacoque oraz poświęcenia Polski Najświętszemu Sercu Jezusa. Pod koniec XII wieku w literaturze religijnej zaczęło się pojawiać coraz więcej tekstów, w których otwarte serce Jezusa wskazywano jako przedmiot kultu. Wśród autorów tych pism wyróżnia się święty Bonawentura, któremu zawdzięczamy znakomite dzieło Mistyczny Krzew Winny. Ten franciszkanin był jednym z największych teologów średniowiecznych. Odznaczał się wielkim nabożeństwem do męki pańskiej. Pobożność pasyjna doprowadziła go do przebitego serca Jezusowego. Według niego bok Chrystusa został otwarty, abyśmy przez widzialną ranę zobaczyli niewidzialną ranę miłości. Symbolizuje ona wszystkie cierpienia Zbawiciela poniesione przez Niego dla ludzi i powinna skłaniać chrześcijan do odwzajemnienia się Mu miłością. Któż by nie kochał owego serca tak zranionego? Któż tak kochającemu nie odwzajemni się miłością? Czytamy w pismach tego doktora Kościoła. Rozważania świętego Bonawentury na temat serca Jezusowego łączą się z refleksjami sławnych mistyczek średniowiecznych, świętej Mechtyldy i świętej Gertrudy, które uważane są za prekursorki tego kultu. One głęboko doświadczyły miłości Chrystusa. Ich życie oraz pisma są świadectwem tego głębokiego doświadczenia. Żyły one w klasztorze w Helfcie w Saksonii. Kwitło tam głębokie życie duchowe i mistyczne oraz gorące nabożeństwo do człowieczeństwa Jezusa Chrystusa. Czczono tam szczególnie mękę i rany Jezusa. Te dwie święte odznaczały się takim umiłowaniem serca Jezusa jak nikt inny dotąd, a przykład ich życia oraz pisma stanowią kamień milowy w historii rozwoju tego kultu i nabożeństwa. Święta Gertruda jest uważana za najważniejszą prekursorkę kultu serca Pana Jezusa.
W klasztorze studiowała Pismo Święte i dzieła ojców Kościoła. Jej pobożność była oparta na rozważaniu tajemnic męki pańskiej, a to doprowadziło ją do tajemnicy przebitego serca Chrystusowego. Dla niej dramat odkupienia rozpoczął się złożeniem Dzieciątka Jezus na sianie w betlejemskim żłóbku, a zakończył ostatnim tchnieniem Chrystusa na krzyżu na Golgocie. Przebity bok prowadził ją do serca Jezusa, będącego symbolem zbawczej miłości. W rozmiłowaniu się w Bożym Sercu pomogły jej nadzwyczajne łaski, które uczyniły ją jedną z największych mistyczek chrześcijańskich. Swoje przeżycia i doświadczenia spisała w dziele Zwiastun Bożej Miłości. Te dwie święte, Mechtyldę i Gertrudę, łączyły podobne przeżycia mistyczne. Ich pobożność odznaczała się chrystocentryzmem oraz nabożeństwem do Bożego Serca. Nie oddzielały one nigdy Najświętszego Serca od osoby Chrystusa. Według nich wszystkie dobra, jakie ludzie otrzymują, wynikają z miłości Boga płynącej przez serce Chrystusa i odwrotnie, wszelkie dobro czynione przez człowieka wraca do Boga przez serce Jezusa, ale już udoskonalone i uszlachetnione dzięki Jego zasługom. Święty Franciszek Salezy żył i działał we Francji. Ten doktor Kościoła był biskupem Genewy, wielkim kaznodzieją i autorem pism ascetycznych. Założył on zakon sióstr wizytek. W swoim nauczaniu i swych pismach podkreślał Bożą miłość zarówno w dziele stworzenia, jak i odkupienia. Według niego zasadą i celem stworzenia jest Chrystus. Nauczał, że Pan Jezus nawet dziś byłby gotów cierpieć, aby uwolnić ludzkość od grzechów sprzeciwiających się miłości Boga. Papież Pius XII, przedstawiając rys historyczny nabożeństwa do serca Pana Jezusa, zaliczył świętego Franciszka Salezego do osób, które miały największy wpływ na jego ugruntowanie i rozwój. Przyczynił się do tego w dwojaki sposób. Najpierw przez obfitą korespondencję i posługę kierownictwa duchowego, w której podkreślał rolę nabożeństwa do serca Jezusowego. Następnie przez założenie zakonu sióstr wizytek, które od czasów świętej Małgorzaty Marii Alacoque na różne sposoby podejmuje trud propagowania w świecie kultu serca Pana Jezusa. Od początku istnienia tego zakonu czczono w nim Jezusowe serce. Święta Joanna de Chantal, współzałożycielka zakonu, nazwała siostry córkami serca Jezusowego. Święty Franciszek Salezy, nauczając o Bożej miłości i zakładając zakon wizytek, przygotował Kościół do zrozumienia objawień świętej Małgorzaty Marii, a przez to do ustanowienia święta Serca Jezusowego.
Wśród bezpośrednich poprzedników świętej Małgorzaty Marii znalazł się też święty Jan Eudes. Jest on znany jako twórca liturgicznego święta Serca Jezusa i święta Maryi. Uważa się go również za najbardziej gorliwego apostoła tego nabożeństwa w jego czasach. Pragnął wprowadzić w Kościele publiczną cześć Serca Jezusowego, dlatego ułożył pierwszy formularz mszy świętej o Sercu Jezusa. Nakazał także odmawiać oficjum brewiarzowe w założonym przez siebie zgromadzeniu. Tworzył różne bractwa poświęcone Bożemu Sercu, które w dużym stopniu przyczyniły się do rozszerzenia tego nabożeństwa. Z tego względu uważa się go za apostoła publicznego kultu Serca Jezusa. Interesujące jest to, że Jan Eudes żył w tym samym czasie, co święta Małgorzata Maria, jednak nic o niej nie wiedział. Podczas gdy ona miała objawienie Serca Jezusowego, on z własnej inicjatywy, kierując się doświadczeniem wiary, głosił cześć tego serca. Jego trud i gorliwość apostolska przygotowały ludzi na przyjęcie znanego dziś w całym Kościele orędzia, którego źródłem były objawienia w Paray-le-Monial. Czciciele Serca Jezusowego powinni doświadczać tajemnicy Bożej miłości jak święci i mistycy średniowieczni, ale powinni także uczyć się od nich, jaką dawać odpowiedź na tę miłość. Pan Jezus zachęcał do tego świętą Anielę z Foligno, gdy mówił: patrz na moje rany, to nie na żarty Cię ukochałem. Dla grzechów Twego serca, w którym rozpętała się nienawiść, zazdrość i smutek, dla Twego serca opanowanego pożądliwością i złą miłością, serce moje zostało przebite uderzeniem włóczni i z tej rany wypłynęło dla Ciebie lekarstwo. Woda, aby ugasić zły ogień, krew, ażeby je wykupić ze złości i smutków.
Serce Jezusa, proszę najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej. Spraw, niech Cię kocham, kocham coraz więcej.
Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadziejo moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam, zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzon z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu, i Przenajświętsza Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić.
Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez Twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez Twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę Ciebie, serce świata, najczystszy oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię Twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca.
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składał. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć, kochać umie, me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego.